Cześć, nazywam się Małgorzata Moczulska. Prowadzę kancelarię i blog Bliżej Prawa oraz jestem autorką legalnych szablonów prawnych, które pomagają małym biznesom legalnie, czyli zgodnie z przepisami, działać online. W dzisiejszym filmie chciałabym Ci opowiedzieć o czymś, co jest zmorą wszystkich sprzedawców online, a mianowicie o polityce zwrotów. Doskonale wiem, że przyjemniej jest rozmawiać o sprzedaży, o skalowaniu biznesu, ale dobre uregulowanie polityki zwrotów pomoże Ci w codziennym prowadzeniu biznesu, sprzedaży online i pomoże w relacjach z klientami, z konsumentami. Zapraszam zatem Ciebie do obejrzenia tego, co przygotowałam. Przejdźmy do slajdów. A w dzisiejszym filmie zobaczysz i dowiesz się, na jakich zasadach konsument może odstąpić od umowy zawartej na odległość, czyli przez internet, jakie terminy obowiązują przy zwrotach oraz jak zagadnienie zwrotów opisać w regulaminie w taki sposób, aby uniknąć popełniania kosztownych błędów prawnych. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, gotowa, zatem zaczynamy. Zacznę od podstawowej kwestii, a mianowicie komu i kiedy przysługuje prawo odstąpienia od umowy. Jeśli konsument kupuje coś na odległość, to znaczy przez sklep internetowy, na Allegro, przez social media lub przez telefon, wówczas przysługują mu prawa, wówczas przysługuje mu prawo odstąpienia od umowy, potocznie zwane prawem do zwrotu. Jak widzisz, to uprawnienie konsumentów zostało również rozszerzone, poszerzone na przedsiębiorców na prawach konsumenta. Takie zmiany dotyczą nas od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdyż uprawnienie to przysługuje także osobie fizycznej, która prowadzi działalność gospodarczą, jednak zakup nie miał charakteru zawodowego. Mimo że na przykład został zakupiony produkt, towar na fakturę i został uwzględniony w kosztach firmy, to jednak taka osoba będzie traktowana jak konsument, a nie jak przedsiębiorca. Co ważne, to konsument ma prawo odstąpienia od umowy zawartej na odległość bez podania przyczyny. To znaczy nie musi tłumaczyć, czy sukienka była za mała, nie spodobała się lub cokolwiek innego wpłynęło na decyzję konsumenta. Ma prawo zwrócić i z tego prawa korzysta. Nawet jeżeli nam jako sprzedawcom to nie za bardzo odpowiada, że jesteśmy niezadowoleni, że musimy zwracać pieniądze, przyjmować towar i cała ta korespondencja jest dla nas przykra. Natomiast jako sprzedawca nie możemy ograniczyć ani wyłączyć tego uprawnienia. W praktyce oznacza to, że nie możesz w regulaminie, w regulaminie napisać, że zwrotów nie przyjmujesz. Oczywiście sprzedawca może rozszerzyć uprawnienie zwrotu na przedsiębiorców, ale nie musi. Nie ma takiego wymogu.
Jaki jest termin na odstąpienie od umowy zawartej na odległość? Jak widzisz na slajdzie, jest to czternaście dni kalendarzowych. To ważne, aby pamiętać, że nie są to dni robocze, tylko kalendarzowe. Czasami właściciele sklepów internetowych zgłaszają się do mnie, gdyż mają problem z liczeniem tego terminu. Ale nie jest to skomplikowane. Ważne, abyś zapamiętał jedną zasadę. Zaczynamy liczyć od dnia następnego po tym, jak konsument wszedł w posiadanie towaru, czyli po dniu, w którym na przykład odebrał paczkę. Jeżeli mogłabym to jakoś zobrazować, aby Ci przybliżyć zasadę liczenia terminu. Przypuśćmy, że kurier doręczył Kasi paczkę dwudziestego pierwszego maja. To czternaście dni zaczynamy liczyć od dnia następnego po dniu odbioru paczki. Jeżeli odebrała Kasia paczkę dwudziestego pierwszego maja, to liczymy kolejno. dwudziestego drugiego maja to pierwszy dzień, dwudziestego trzeciego drugi dzień, dwudziesty czwarty, piąty i tak dalej, aż wyliczymy do czternastego dnia. Kasi przysługuje zatem prawo te czternaście dni do końca dnia, czyli do godziny dwudziestej czwartej może nadać taką przesyłkę, taki zwrot. Jako sprzedawca możesz wydłużyć ten termin na odstąpienie, ale nie możesz go skrócić. Wiele sklepów internetowych, zwłaszcza sieciówek, wydłuża terminy do odstąpienia od umowy zawartej na odległość. Można to zaobserwować, że w polityce zwrotów wskazują, że termin do zwrotu jest trzydzieści dni. Zresztą było to zauważalne też w czasie lockdownu, kiedy centra handlowe były zamknięte i sprzedaż przeniosła się do internetu. Wówczas wiele firm wydłużało taki termin odstąpienia od umowy zwrotu towaru, zwrotu produktu, który się zakupiło przez internet. Dobrze, zatem wiemy, jakie terminy, jaki termin należy zachować do odstąpienia od, do, od umowy zawartej na odległość, ale co tak naprawdę konsument ma zrobić, aby skutecznie odstąpić? Jakie zatem czynności powinien podjąć? Są to trzy czynności. Pierwsza, konsument musi poinformować sprzedawcę o tym, że chce odstąpić od umowy. Może to zrobić pisemnie, ale nie musi. Może wykorzystać formularz, który znajduje się na stronie Twojego sklepu internetowego. Może także wysłać maila albo przyjść i poinformować, albo zadzwonić i poinformować ustnie, telefonicznie na przykład, że odstępuje od umowy. Jako sprzedawca nie możesz wymusić skutecznego złożenia odstąpienia od umowy zawartej na odległość od złożenia tego oświadczenia na formularzu. Chociaż na pewno forma pisemna jest korzystna i pomocna na wypadek ewentualnych sporów sądowych.
Po drugie, takie oświadczenie konsumenta, ustne, mailowe, na piśmie, powinno zostać złożone przed upływem czternastu dni. Dlatego jeżeli konsument wysyła oświadczenie pocztą, liczy się data stempla. Jako sprzedawca ważne, abyś zwrócił uwagę na datę stempla pocztowego na kopercie, kiedy zostało ono nadane, a nie kiedy faktycznie do ciebie, do firmy przyszło. Trzecią czynnością, którą konsument powinien wykonać, to odesłać towar. Jak widzisz na slajdzie, to odesłanie powinno nastąpić niezwłocznie. Nie później jednak niż w ciągu czternastu dni od dnia poinformowania sprzedawcy o odstąpieniu od umowy. Wracając do naszego przykładu, jeżeli Kasia odebrała danego dnia paczkę i miała czternaście dni na odstąpienie od umowy, to licząc od dnia następnego, od dnia złożenia takiego oświadczenia o odstąpieniu, że chce zwrócić towar, że z jakichś tam względów nie podoba jej się ten produkt, który zakupiła i chce go zwrócić, powinna odesłać towar i ma na to czternaście dni. I na pewno teraz zastanawiasz się, co zrobić, jeżeli konsument zwleka z odesłaniem towaru. Przepisy dają taką możliwość sprzedawcy wstrzymać się ze zwrotem pieniędzy do chwili otrzymania zwracanej rzeczy lub potwierdzenia jej odesłania, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej, o czym na przykład zostaniesz wcześniej poinformowany, bo może konsument przesłać Ci skan nadania przesyłki, potwierdzenia, potwierdzenia nadania zwrotu. Wówczas będziesz miał taką informację, że wysłał ją i możesz już dokonać zwrotu pieniędzy. Jeżeli taką zasadę przyjąłeś, przyjęłaś u, u siebie w sklepie internetowym, to ważne, aby wpisać to w regulaminie, że zwrot pieniędzy w przypadku odstąpienia od umowy zostaje dokonana w momencie, w chwili otrzymania zwracanej rzeczy lub potwierdzenia jej odesłania. Na koniec chciałabym jeszcze omówić trzy takie najczęstsze problemy, z którymi zgłaszają się do mnie właściciele sklepów internetowych. Pierwszy to konsument chce zwrócić e-book bądź inny produkt cyfrowy, dlatego że się rozmyślił. Przepisy przewidują wyjątek od możliwości odstąpienia od umowy. Właśnie jeśli dotyczy to między innymi produktów cyfrowych, jest taka możliwość, że sprzedawca zastrzeże, że nie przyjmuje takich zwrotów, że konsument musi się zastanowić, zanim dokona zakupu, dlatego że zwroty są niemożliwe. Jeżeli tak planujesz u siebie uregulować tą kwestię, ważne, abyś wpisał to jasno w regulaminie. Ja w ogóle jestem zwolenniczką tego, żeby jasno komunikować konsumentom, jakie prawa im przysługują, na jakich prawach i zasadach dokonujesz sprzedaży w swoim sklepie i właśnie w jaki sposób mogą dokonać zwrotu.
Oczyszcza to sytuację, oczyszcza to relacje między sprzedawcą a konsumentem, nie powoduje jakichś nieporozumień, niejasności. Zdarza się, że konsument nie doczyta regulaminu. Bywa, na to nie mamy wpływu, ale ważne jest, abyś jasno i zrozumiale poinformował konsumenta, czy będzie miał możliwość zwrotu danej rzeczy, w jakim terminie i co ma zrobić, aby skutecznie odstąpić od umowy. Więc wracając tutaj, jeżeli mówimy o produkcie cyfrowym, kursie online, o e-bookach lub innych dokumentach, materiałach cyfrowych, jeżeli decydujesz się, że nie przyjmujesz takich zwrotów, wpisz to w regulamin. Druga taka sytuacja konfliktowa w relacji konsument-przedsiębiorca, sprzedawca online jest wówczas, kiedy konsument chce zwrócić produkt personalizowany. Również przepisy dają taką możliwość, że wpiszesz zastrzeżenie w regulaminie, że takich zwrotów nie przyjmujesz, ale ważne, abyś wskazał, że zwrot produktów personalizowanych nie jest możliwy, ponieważ zamówienie te realizowane jest na indywidualne zamówienie. Jasno, czytelnie, konsument wówczas wie, że jeżeli chce taki produkt personalizowany, to musi się bardzo dobrze zastanowić, dlatego że zwrotów nie będziesz przyjmował. No i trzecia sytuacja to sprzedawca nie poinformował o prawie odstąpienia od umowy. Skutkiem tego jest wydłużenie terminu do odstąpienia od umowy zawartej na odległość aż do dwunastu miesięcy. Czyli aż dwanaście miesięcy konsument ma na dokonanie zwrotu i odstąpienia od umowy. W takiej sytuacji konsument nie odpowiada za to, że wartość towaru mogła ulec obniżeniu, gdy przykładowo uległo zniszczeniu opakowanie. Dlatego tym bardziej ważne jest i istotne poinformowanie i wskazanie wzoru formularza odstąpienia od umowy, chociaż, tak jak wspomniałam, skorzystanie z formularza nie jest obowiązkowe. Sprzedawca może naprawić swój błąd i w ciągu upływu tych dwunastu miesięcy poinformować konsumenta o prawie odstąpienia od umowy. Wówczas termin na odstąpienie, uwaga, wynosi czternaście dni kalendarzowych od dnia otrzymania informacji. Mam nadzieję, że temat zwrotów i uregulowania polityki zwrotów w regulaminie sklepu internetowego jest dla Ciebie bardziej zrozumiały i temat jest bliższy, także będziesz wiedział, wiedziała, jak to uregulować u siebie i na co zwrócić uwagę. Zapraszam Ciebie do obserwowania mojego profilu, profilu mojej kancelarii na Instagramie i Facebooku oraz do odwiedzenia strony kancelarii. Tu masz adres bliżej prawa kropka com. Zamieszczam tam praktyczne wskazówki dla małych biznesów, które chcą działać legalnie online. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w kolejnym nagraniu. Cześć!